Piję ten fiolet, ja nie widzę stopu. Za dużo mgły, nie ma tu chłodu. Czerwone oczy jak laser w bloku. Bro mówi leci, no to nie ma spokoju. Ciebie 60, bo strach mieć 100. Kiedyś mi mówili, że to droga donikąd. Teraz moje życie to film jak Hitchcock. Wrogów na cela i crew na disco. Lean, lean w moim double cup. Bro znowu celuje, no to do tap. Folepisz Sigma totalna playa, ale bro bym go ciął jak katana. Leci ta Benz, ale to nie Shell. Pytasz, gdzie jestem, jestem w L. Znowu na dachu, bro trzyma ten styl. Nie pytaj mnie, bo tu nie ma feel. Nie ma sentymentów, zero love. Ona chce wejść, ale nie ma kodu. Wrogów na klatce, no to idę w blok. Mówią mi stop, ale nie ma stop. Lean, lean, blok, blok. Ciebie 6, Sigma totalna. Lean w moim double cup. Bro znowu celuje, no to do tap. Wrogów na klatce, no to idę w blok. Mówią mi stop. Leci ta Benz, ale to nie Shell. Pytasz, gdzie jestem, jestem w L. Znowu na dachu, bro trzyma ten styl. Nie pytaj mnie, bo tu nie ma feel. Nie ma sentymentów, zero love. Ona chce wejść, ale nie ma kodu. Wrogów na klatce, no to idę w blok. Mówią mi stop, ale nie ma stop.